Był bardzo ciężki. Wiedzieliśmy, że zespół Stalowej Woli przyjedzie się bronić, będzie chciał grać tylko z kontry i tak też byliśmy ustawieni. No niestety to, co chciałem, tą kombinacyjną grę, żeby praktycznie trójka Skwara, Sifon i Staniszewski robiła, nie w każdym momencie to wychodziło i chociaż w pierwszej połowie, uważam, mieliśmy te trzy sytuacje, kiedy mogliśmy ten mecz rozstrzygnąć. W drugiej połowie, jak już to bywa, zawsze jak już coraz gorzej ta płyta się robiła, to praktycznie zespół, który bronił, a grał, grał z kontry, wychodził coraz więcej, trochę myśmy nie opanowali ten środek boiska i niepotrzebnieśmy się cofli i, i zespół Stali miał swój, swoje momenty, kiedy mógł spokojnie to doprowadzić do remisu. Ale dla nas, tak jak ja powiedziałem przed meczem, po tych dwóch meczach, kiedy praktycznie tu straciliśmy punkty z Górnikiem, byliśmy lepsi, przegraliśmy w Łęcznej, te też nie byliśmy. Dzisiaj dla mnie byli najważniejsze trzy punkty i ten celśmy zrobili i
W bardzo trudnych warunkach, duża przypadkowość, dużo takiej ciężkiej walki o tą piłkę. Ja powiem, że pierwsza połowa przewaga Floty Świnoujście. My nastawiliśmy się na grę z kontry, na wywalczenie piłki w środku pola, grę z kontry i pojawiła się okazja. No też ze względu na warunki pogodowe piłka stanęła, obrońca się pomylił, Paweł Olszewski miał sytuację sam na sam i mogliśmy prowadzić jeden zero. Szkoda. Potem flota miała dwie, trzy sytuacje swoje, z czego wykorzystała jedną, na przerwę zeszła z prowadzeniem. Po przerwie postawiliśmy wszystko już na jedną kartę, chcieliśmy mecz wygrać, wychodziliśmy wysoko, atakowaliśmy wysoko. No i stworzyliśmy trzy, cztery sytuacje, dwie bardzo dobre, z których mogły paść bramki. No niestety nie padły i przegraliśmy mecz.